Michał Bugno, witam w programie Sektor Gości. Dziś będę rozmawiał z dwukrotnym mistrzem świata w boksie zawodowym Tomaszem Adamkiem. Witam cię, Tomasz.
Witam serdecznie.
Spotykamy się w twoich rodzinnych Gilowicach. Ty, jak wiadomo, od sześciu lat nie mieszkasz już w Gilowicach, mieszkasz w Stanach Zjednoczonych i dlatego na początek zapytam, góralu, czy ci nie żal?
Dom jest tam, gdzie jest rodzina. Żona, dwie córki, dla mnie najbliżsi, są w Stanach, więc tam właśnie jestem i, i, i tam się czujemy świetnie, bo, bo jeżeli bym miał mieszkać sam, żona w Polsce, no to nie byłoby po prostu tego prawdziwego szczęścia.
Dzięki tobie Gilowice stały się znane w całej Polsce, w całej sportowej Polsce. Wszyscy kibice sportowi, kibice boksu wiedzą, gdzie to jest, wiedzą, że to właśnie stąd jest Tomasz Adamek. Ty czujesz szczególny sentyment do tego miejsca?
No oczywiście, no przecież tu się urodziłem, tutaj stawiałem pierwsze kroki, no mama mieszka obok, moja cała rodzina. Tak jak wspomniałeś, no rozsławiłem Gilowice w całej Polsce. Dzisiaj praktycznie każdy wie, gdzie są Gilowice, gdzie leżą.
Powiedz, co najbardziej zapadło ci w pamięci, jeżeli chodzi o twoje dzieciństwo tutaj.
No oczywiście rodzina, no bo, bo góry są wokoło, można pięknie trenować, biegać, ale no rodzina, mama, tą właśnie, może ojcowiznę dostałem od, od mamy i tutaj wybudowałem dom. I to były moje pierwsze jakby po ślubie już takie pierwszy mój jakby ta moja własność, którą dostałem i wystawiłem tu ten dom, tu się wprowadziłem po trzech latach i to takie było dla mnie coś nowego.
To dzieciństwo, które miałeś tutaj w Gilowicach, zanim wybudowałeś jeszcze dom, na pewno nie było łatwe z tego względu, że twój ojciec zmarł tragicznie, kiedy byłeś jeszcze dzieckiem. Powiedz, czy to wydarzenie wpłynęło w jakimś stopniu na to, że musiałeś szybciej dojrzeć mentalnie, stać się dorosłym mężczyzną jeszcze jako kilkunastoletni chłopak? Miałeś taką świadomość, że musisz zaopiekować się domem i powiedzmy przejąć część obowiązków swojego taty w sytuacji, kiedy, kiedy była tutaj twoja mama, twoje cztery siostry.
No mama traktowała mnie bardzo twardo, nie wychowała nas, nie rozpieszczając nas, bo nie było na to czasu. Mama pracowała przecież, szyła kapcie, drugie pracy, potem no dom, opiekowała się nami, gotowała, także nie było jej łatwo. Dlatego też wyrośliśmy na normalnych ludzi. No na pewno jako jedyny syn pewne sprawy, prace domowe przypadły mnie, czy, czy tam palenie w piecu, czy trzeba było na niedzielę zabić koguta, czy, czy inne zwierzęta, no to to już ja to robiłem, stąd dziś nie jest mi to obce.
To zabijanie kogutów nie sprawiało ci większych problemów?
No też to chłop z Gilowic, no ze wsi, no te sprawy, mówię, które, które nie było ojca, musiałem robić ja. Przecież to jest zwierz, to nie, to nie, to nie człowiek, więc tego bym pewnie drugiego nigdy nie zrobił. Natomiast no, takie sprawy gospodarza, to jest, myślę, to jest normalne i Nikt się tego nie, nie, nie wstydzi ani, ani nie boi.
Czytałem, że kiedy pracowałeś w kopalni, doszło raz do pewnego groźnego wypadku, w którym omal o mały włos nie straciłeś dłoni. Jak wyglądał ten wypadek, jak do niego doszło?
Jako młody, młody górnik, znaczy byłem oddelegowany na salę, ale musiałem bodajże miesiąc zjeżdżać na dół, by dostać górnika. Chyciłem się prawą ręką liny. Lina, która ciągnie do ściany różne rzeczy potrzebne tam górnikom. No i akurat tam co ileś tam metrów są rolki, które na tym lina jest oparta. I w tym momencie zaczął mi wciągać rękę. I to szczęście od Boga, że nie miałem rękawicy wtedy. Wyrwałem tą rękę, no miałem całe skrwawione. Wiem, że było bardzo krwi, bo mi ten kask spadł. Zobaczyłem, co się dzieje, zacząłem się drzeć i myślałem, że nie mam ręki. Cała krew była na ręku, miałem tu całe zdarte. Dlatego, że ta człowiek jest szybki i silny, wyrwałem tą rękę. Pewnie miałbym po ręce. Byłby to wielki problem. Pewnie
Bo to było już wtedy, kiedy trenowałeś boks, już się boksem interesowałeś.
Tak, ale by, byłem, to już wtedy byłem na kopalni, prowadzony jako górnik, oddelegowany na salę, ale być górnikiem, zdobyć ten, ten tytuł górnika, musiałeś przepracować tam trzydzieści dni bodajże, zjeżdżałem na dół. I to była taka moja przygoda, że mało nie straciłem ręki i byłoby to po karierze i ten. Następnego dnia, gdy wchodziłem już do kopalni, nie łapałem, nie chytałem się niczego. Bałem się, byłem panicznie się bałem wszystkiego. Także praca w kopalni to nie jest takie łatwe, jak to się wydaje niektórym ludziom.
Ale nie wpłynęło to w żaden sposób na twoje treningi, na twoją dalszą karierę sportową.
Bodajże parę dni tam nie chodziłem do kopalni, bo tam miałem po prostu zabandażowaną całą rękę, ale szybko wróciłem do, do formy i, i już potem sala i robiłem swoje.
Ty jesteś z Gilowic, wspomniałeś o tym, że twoja żona Dorota też pochodzi tutaj z tych e, okolic. Jak wyglądał początek waszej znajomości?
Spotykaliśmy się w autobusie najczęściej, bo ona jeździła Kocoń, to jest siedem kilometrów od nas. Ja wsiadałem w Gilowicach i tak jakoś ta znajomość zapoczątkowała się między nami. Natomiast większość też czasu spotykaliśmy się na dyskotekach. Jakieś tam tańce i tak dalej. No i tak krok po, po kroczku, aż staliśmy parą i, i tam w wieku dwudziestu lat stanęliśmy przed ołtarzem.
Jesteś dzisiaj ojcem dwóch córek, siedemnastoletniej Roxany i czternastoletniej Weroniki. Powiedz, czego nauczyło cię te kilkanaście lat ojcostwa?
Znaczy ja przekazuję to, co przekazała mi moja mama, przede wszystkim wiarę i to dzieciom przekazałem, bo to jest najważniejsze w naszym życiu. Pracy i pokazując dzieciom, jak ciężko pracuje ojciec, zarabiając na życie, zarabiając na, na domy, na, na, na życie. Mówiąc do nich tak, patrzcie, jak tata ciężko pracuje. Przed wyjazdem do, do, do Polski. Mam trzydzieści siedem lat. Dalej jadę walczyć, zarabiać na życie. I, i patrzcie na ojca, bo jak kiedyś mnie nie będzie, musicie robić tak samo. Więc dzieciom to trzeba pokazać, że nie idę, nie idę, nie ukradnę na ulicy, czy, czy, czy komuś zabiorę, a ciężką pracą właśnie zarabiam na życie, pokazując im, jak trzeba żyć.